Wszystko zaczęło się jak tysiące innych startów. Silniki uruchomione, zgoda wieży, procedury sprawdzone. Samolot zaczyna się toczyć po pasie startowym. Prędkość narasta. Moment decyzji. V jeden i maszyna odrywa się od ziemi. W ciągu pierwszych pięciu do ośmiu sekund wszystko wygląda prawidłowo. Wznoszenie, kąt natarcia, poziom mocy, wszystko zgodnie z parametrami Boeinga siedemset osiemdziesiąt siedem. Ale nagle, według danych, moc obu silników zaczyna drastycznie spadać. Z rejestratorów wynika, że moment ten zbiega się dokładnie z aktywacją przełączników paliwa w pozycji cut-off. Silniki zaczynają gasnąć niemal równocześnie. Samolot traci ciąg, ciśnienie w układach hydraulicznych spada. Systemy awaryjne reagują. Wysuwa się R A T, niewielka turbina zapewniająca minimalne zasilanie, której obecność na tak niskiej wysokości jest sama w sobie sygnałem alarmowym. Zaczyna się gwałtowne opadanie. Samolot traci prędkość, a z nią siłę nośną. Kąt natarcia wzrasta, co skutkuje jeszcze większym oporem powietrza.